Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj z tatą i bratem jedziemy na Star Wars Gwiezdne Historie Łotr jeden, czyli po angielsku Rogue One. A więc tak, cała historia filmu e, dzieje się między trzecią a czwartą częścią, jak budują Gwiazdę Śmierci, i właśnie polega to na tym, że em, rebelianci muszą wykraść plany Gwiazdy Śmierci. A więc jestem już w aucie i pokażę wam da- dar teleportacji. Teraz jestem u siebie na podwórku. Jestem w Opolu. Tam jest Solaris. Już jestem po filmie. Jakie, jakie wrażenia?
siedem na dziesięć.
Wojtek?
A, osiem.
Też coś tak mam. siedem i pół, mimo tego, że jestem fanem Star Warsów, dość dużym, to film e, super wspaniały nie był, ale mi się bardzo podobał. Tak, siedem i pół na dziesięć, moim zdaniem.
Ale nie był zły, warto iść.
Dokładnie, popieram to zdanie. Wreszcie w domu. I co e, mogę powiedzieć o filmie? Był fajny, ale nie znów taki super wspaniały. Jestem ogólnie bardzo... Um, jestem ogólnie fanem Star Warsów i bardzo e, film mi się podobał, ale tak jak już mówiłem, nie jest taki super wspaniały i dam mu siedem i pół na dziesięć. Gdybym nie był fanem Star Warsów, myślę tak sześć i pół do siedmiu, coś w tych granicach. A więc nawet e, dobrze, whatever. E, film, ogólnie film opowiada o poświęceniu. Poświęceniu, e, aby przyszłym pokoleniom żyło się lepiej. E, walce, aby przyszłym pokoleniom żyło się lepiej. Że nie trzeba myśleć tylko o sobie, ale też o innych e, przyszłych pokoleniach.
Tak by the way, to w ogóle tutaj mam kartę sieciową. Ogólnie film jak najbardziej polecam. E, polecam się przejść do kina, bo jednak warto moim zdaniem. Film nie jest super wspaniały, ale bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda. Po drugie mówi o takim poświęceniu, o walce. Jak to oglądałem, to zaraz mi się przypomniało takie tych wojowników, którzy walczyli za Polskę, dzięki którym teraz możemy żyć w wolnym kraju. I po trzecie, fajne tam efektów, ogólnie rozwałka, tak jak we wszystkich Star Warsach. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!